Jestem złym dzieckiem. Tym razem zrobimy wszystkie wybory jako złe dziecko, co nie? Rodzimy się, mamusia nas podnosi. Hej, synku, hej, cześć mamo, jestem słodkim dzieckiem, które będzie koszmarne. Będziemy robić rzeczy, których nie powinno się robić, ale wiecie, w ramach ciekawości zrobimy takie coś, jakby dziecko złe było. Dorastamy, uwaga! Bęk, jesteśmy dorosłymi ludźmi. Teraz trzeba wybrać, wybieramy ścieżkę numer lewo. Czyli tak, jesteśmy w klasie i musimy wybrać, jemy samemu, czy jemy z dziewczyną? To złe dziecko by wybrało jemy samotnie. <laughs> Ha, ha, ha. O nie, o w sumie złe dziecko powinno mieć kolej. A nie, złe dziecko nie ma kolegów. I lecimy do lat 6. Posprzątaj kibelek. A ja tutaj nie, ja powiem mamie, no, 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 ja posprzątam go w sposób, jaki ja chcę. Czyli, a i tak trzeba posprzątać, nie, to słabizna. Ta gra mi nie pozwala być złym, ale spokojnie, zaraz będzie pozwalać. <laughs> Yeah. Dobra, zmazujemy sobie to na spokojnie, tak serio, to po prostu trzeba być normalnym człowiekiem na razie, a potem można robić, co się chce. Znajomi się bawią. Idziemy? Czy łowimy? Złe dziecko będzie łowić! <laughs> A nie wiem dlaczego, ale nie no, łowienie jest fajne, czasem lubię sobie wyjść z dziadkiem na ryby, no. Fajnie wtedy jest. O, okej. Co się stanie? Wyłowiłem? Co ja wyławiam? Ej, wow! Wyłowiłem jakąś rybkę słodką. Yo! Ale epic! 8 lat, trzeba złapać wszystkich tak jak ostatnio. Złe dziecko robi to na faście. Cyk, tutaj łapiemy jedno. Chodź tutaj, chodź, no, pierwszy złapany, haha. Złe dziecko niszczy zabawę. Nie, no, to jest najgorsze dziecko świata po prostu. Dobra, a, no, to jest tylko w ramach te eksperymentu, tak? <laughs> Wcale nie chcę, to jest ciekawości. To jest eksperyment społeczny. Jakby dziecko było niemiłe. Ja ogólnie tak nie lubię być niemiłym, bo trzeba być miłym. O, dobra, w życiu, dobra. I teraz trzeba jeszcze złapać. A, zniszczę ci zabawę. Nara, nara, nara. <laughs> Dobra, zniszczyłem. Dobra, czas się przebrać za klauna. Oczywiście, że za klaun. Czekajcie. Nie, klaun ostatnio. Nie, złe dziecko. O nie, będzie przerąbane, bo teraz Batman na mnie wyskoczy. Papara, idziemy sobie przez chodnik. Na, na, na. A, zostaw mnie. O, Batman nas pobił. Dobra, zakładamy bananka jednak, będziemy nubkiem oczywiście. Dobrze, co wybieramy? Miły domek czy Spooky House? Dobra, ja myślę, że wybieramy Spooky House! Spooky Scary Skeletons. <laughs> Puk puk, halo, kto tam? Wow, dzięki za cukierki, ziomeczek. Dobrze, mamy 10 lat, czyli jesteśmy już dorośli. Mieliśmy być złymi dziećmi, czyli musimy wybrać zły wybór, nie pokój na ziemi. O, a, co jest? Halo! Ej, nie, dobra, a! Bycie złym się nie opłaca, uciekaj! Oh my god, <laughs> co jest? Oh my god! Dobra, czyli trafiamy w zło. <gasps> O nie, idziemy w lewo, a wcześniej szliśmy w prawo. O ja, o ja, o ja, coś czuję, że zmieniam się. Zmieniam się w złego Jokera. Lecimy, ja, co tu się tam dzieje? Okej, jest twoja crush, jest twoja dziewczyna, więc trzeba do niej przebiec. Lecimy dur, trzeba ominąć ludzi i pał.
<laughs> Mama, jestem złym dzieckiem. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, trzeba unikać, hop, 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 hop. To jest matematyczne, trzeba obliczyć matematycznie i cyk, jesteśmy, hej, crushu. Dobra, mamy 14 lat, jesteśmy koszmarnym 14-latkiem, serio, 14-latek koszmarny. Dobra, pa pa ra, pa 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 pa. Wcale nikt tam nie podłoży teraz nogi. A, na całej klasie. A, jestem koszmarnym dzieckiem. Walczę, walczę. Uwaga, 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 teraz patrzcie na to. <laughs> Ty, dawaj mordo. Pow! I? Odda mi? Odda. O! I uwaga, teraz dostajesz knockout i... Knockout! Nokautowany. I co teraz powiesz, mój ziomeczku? I wracam sobie z dziewczyną, normalnie jak like a boss. Jaki koksu, kurczę, dobra, mamy teraz cztery drogi aż, dobra. Którą wybierzemy? Gram na telefon, muszę wybrać taką złą, co nie? Najgorszą. Dobra, gram sobie na telefoniku. Jest jakaś dziewczyna, Michelle. Nie! <laughs> Dobra, jest jakaś dziewczyna, Alicja. Nie! <laughs> No mogę takie, nie. Ksiajo Jajo. Nie. <laughs> Bob. Nie. Olga. Nie! Już nikogo innego nie mogę wybrać, nie! No nie, mogę wybrać pierwszą. O, czy na pewno? No. Mogę coś innego? Nie. Dobra. Wybrałem Olgę, trochę się boję, wiecie, ale dobra. Może będzie fajna, nie? Na razie nie widzę, żebym miał śmierć gdzieś blisko. Co ona mówi? Mini Grand Milina. Banana. No taka wiecie, fajnie tak. <laughs> Okej, teraz musimy jej coś kupić. Dobra, ostatnio kupiłem tani, więc ja zaraz jej kupię drogi, ale no wiecie. A, nie mogę drogiego, nie mam tyle pieniędzy. Dobra, kupię jej tani. Branga, lufacha, nie podoba jej się. Ojeju. Dobra, 22 lata. Dziewczyna ze mną zerwała, nie? A, wyrzucam ten telefon, nie będę z nią nigdy gadać. A, oh my god. Dobrze, mamy 23 lata, ona wróciła do... Nie, ten gostek w Lambo. Czemu go wybrałaś? Ty... O ty zdradziecka pani, no nie, nie, naprawdę nieładne. Płaczemy czy znajdujemy pracę? Płaczemy. O, rzuciła nas. Ale spokojnie. A, co jest? Gdzie ja płynę? Dobra, jednak muszę znaleźć pracę, no nieźle. <laughs> Gdzieś popłynąłem normalnie. Menadżer. Idę zanieść jej kawę. Sprawdźmy, co się stanie. Uwaga, czy pani menadżer? Branga, Branga. <laughs> Ochyda. O Jezu, przepraszam, dobra, posprzątam, proszę pani, posprzątam. O, dobra. Ej! Ona na mnie nogę postawiła. Jak ty traktujesz pracowników? Okropne! Dobra, wzrastamy, mamy coraz więcej lat. Na razie nie widzę, żebyśmy zginęli, ale boję się. Oj, boli go brzuch. Dobra, idziemy do męskiej czy damskiej? Męska jest zajęta, to chodźmy do męskiej. Dobra, chodźmy <laughs> do męskiej. Wbijamy się. O nie! Jezu, ja wybuchnę zaraz. Dobra, zapukajmy, kto tam jest? Halo, otwieraj to! Otwieraj! O!
Dobra, idziemy jeszcze raz do męskiej. Tutaj sobie przyspieszymy, okej, teraz... No niestety, musimy iść do pisuaru. <laughs> Nie, co? Nie, dobra. Pomijmy to. Lamborghini czy Mega Maserati Pro Shark? Dobra, weźmy Mega Maserati Pro Shark. Wow, o nie! Nie wiem, czy ja złą drogą jadę. O nie, proszę, tylko dobrą, dobrą, żebym nie umarł od razu. Ja, jakie pro autko, no to się nazywa profura. O, jest ta dziewczyna. Dobra, zobaczymy, czy do nas skoczy. Ej, zobacz, jakie mam pro auto. <gasps> Haha, nie ma! <laughs> Teraz już za późno. Dobrze, mamy 31 lat. Chodzimy sobie z naszego nowo kupionego... <gasps> Kto mi to pomalował? To ta dziewczyna pewnie. Dobra, trzeba umyć. Cyk, myjemy, pięknie. Całe autko do umycia. O Jezu, okropnie. To nam to zrobił. Ta dziewczyna za to zapłaci, pozwę ją za to. Dobra, cyk, ta strona umyta, teraz ta. A no tak nie jest super jakoś brudne. Dobra, ta strona umyta i ostatnia ta strona. Hop! Perfekto, uno perfekto. Hej, ty! Do mnie mówisz, paniusiu? Wypadł stąd! Dlaczego? Naprawisz mi coś w domu? Tak, naprawię, dobrze. Dzień dobry, przyszedłem naprawić to, co pani kazała. A kawę mam naprawić, dobra, rozumiem. Dobra, to całkiem spoko. Idziemy. I uwaga! O Jezu, to będzie mega ciężkie. Godzinę naprawiania później, okej. Ach, proszę pani, naprawiłem to perfekcyjnie, kawa będzie znowu działać. Halo, proszę pani, halo, wszystko skończone? To teraz poproszę o masaż stóp. Co? Proszę pani, to jest wykorzystywanie mnie, no. A, dobra, niech ci będzie, no. Ale chamskie to jest. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Oho, najgorsza praca świata. Jezu, ile godzin ja to... O Jezu, dobra, spadamy stąd, naprawdę. Zostajesz zwolniony. Co? Dlaczego? What? No, why? Why? Proszę pani, za co? Przecież... O, to było chamskie, no. Okej, powoli uciekamy dołem. Na razie jest wszystko okej. W lewo. Drabinką, jak w jailbreaku z Robloxa. Jest, udało się, uciekliśmy. Biegniemy. Przez lasy, przez góry i biegniemy sobie, da, da, da. O, czas na pobudkę. Idziemy do domu, eksplorujmy, eksplorujmy. O Jezu, pustynia. Jednak chciałem do domu, wolałem. O Jezu, boli, boli wszystko. A, wyruszam w dal. <laughs> Wyruszam. Woda? Woda! <laughs> Zamiast napić się wody, wyłowię ryby, o tak. Ho, pinafula, perfecto, uno perfecto. Wow, jaką rybcię złowiłem, ja. Teraz ją sobie ugotujemy z moimi ziomkami. Dobra, jednak trzeba było wrócić do domu samolotem. <laughs> No nie, jeszcze się tu zakochał w kimś, Jezu no. Ej, ty, dziecko, co tak skaczesz? <laughs> Sumo. A, kto to jest? Proszę pana, czy mógłby pan się zamienić miejscami, bo chciałem obok synka? Au! A, to dziecko mi bije, przestań! Dobra, zamienię się, jak tak bardzo chcesz, proszę. O nie! A, kto obok mnie usiadł? Co to ma być?
Nie, to jest Ben i Benio. Proszę pani, pomocy. Dobra, idziemy do biznes klasy. 42 lata, dzień dobry. To jest mój dom, ale czemu to jest auto i jacyś ludzie w środku? <gasps> Czemu tu są groby? E? Nie. Czy moi rodzice? Nie! Dobra, czyli to było na tyle. Moi rodzice odeszli. O, będę to niestety kończyć ten odcinek. A, trochę się smutno skończył, ale dzięki wielkie za oglądanie. Ja będę kończyć. No i widzimy się w kolejnym.